Witam was, ja jestem Alone. Tak jak już zapowiadałem na moim ostatnim kanale, wyjdzie seria y, z single playera y, i oto jesteśmy. Miałem, jak nagrywałem, miałem lekką przycinę i musiałem przerwać. Teraz widzę, że to się też dalej nie zmieniło, nie mam pojęcia. Może tego nie będzie aż tak widać, ja sobie pogram po prostu na tych przycinkach takich. No i tak jak każdy odcinek, y, pierwszy odcinek praktycznie yy, zaczyna się od kopania drewna, żeby coś sobie wykopać. A już mam plan, ale to już w takich trochę bardziej późniejszych, jak wełnę zacznę, jak dopiero wełnę zacznę zdobywać, to tam fajnie jest, fajny jest taki typek. No nie wiem jak to, ręka, jak jakiś, nie wiem, jak graliście może w League of Legends, to jak Blitzcrank ma rękę swoją, to stoi też tak, właśnie stoi tak i to mi właśnie przypomina takiego Blitzcranka. No i jak dobrze pójdzie, jak będę miał wełnę, to trochę to ładniej zrobię. Obuduję jakoś to ładniej. I chcę tam diament taki fajny wybudować z wełny. Będzie fajnie to wyglądało. No i tam pewnie gdzieś się też wybudujemy, bo prędzej stworzyłem ten świat jakoś, nie wiem, tydzień, może dwa tygodnie temu. I <laughs> chodziłem bezsensownie po tej mapie i tłukłem tylko potwory, owce, świnie. I później, to była wersja jeden osiem jeszcze, o ile się nie mylę. I potem się dowiedziałem, że potwory, się, znaczy zwierzaki się nie spełnią i miałem trochę minę, bo później nie mogłem nic znaleźć. No ale nic, zaczynamy kopanie i, i weźmiemy, żeby przeżyć pierwszą kryjówkę chociaż. Um, tak jak na samym początku chciałem jeszcze oznajmić, że nie mam licencji do nagrywania dłużej niż piętnaście minut, czyli będziemy musieli się zmieścić w filmiku piętnastominutowym. Yy... No nic, ja zacznę sobie kopać spokojnie i mam nadzieję, że za niedługo przyznadzą mi to jakieś tam niby, nie wiem, jakiś premium albo coś w tym stylu, żebym mógł nagrywać chociaż odcinki dłużej niż piętnastominutowe. Na razie serię będę kręcił z single playera. Nie chce mi się już na multi, znaczy powoli. Tak jak ogłaszałem też na tamtym kanale, że powoli nie chce mi się już grać ogólnie w Minecrafta. Ale wersja jeden dziewięć naprawdę jakoś tak na mnie zadziałała, że o fajnie będzie jeden dziewięć, wyjdzie potwory nowe tego, jakaś tam alchemia, coś. No i tak postanowiłem sobie zagrać, jak to mówią. Mam nadzieję, że mi się szybko nie znudzi.
Co do tamtego kanału. Tamten kanał cały czas jest i teraz zajmuje się nim Karen. To jest teraz jego kanał. Filmy tam będą. Wszystko, wszystko ogólnie tam będzie, to co było. Co tu jeszcze? Tak, jeszcze taki jeden. Ja taki jeden. Z Fidasem także będziemy grali. Znaczy będziemy, też będzie kręcił serię. Nie wiem kiedy, nie wnikam w to. A jeszcze miecz zapomniałem zrobić. O Boże. Nie wiem kiedy zacznie kręcić, ale mam nadzieję, że za niedługo jakoś. Dobrze, tu mamy świnie, kurczaki, owce, o. O, ile świnek. Nic, ale zabijmy je, bo potrzebne nam żarcie. Sobie wykopiemy do wyjścia. Nie wiem, może te klatki są związane z tym, że mam trochę zasyfionego kompa. Trochę. <laughs> Mam grubo <laughs> zasyfionego kompa. Nie wiem, czy wy to będziecie na tym filmie widzieć, ale ja to strasznie odczułam. Aha, jedno drzewko postawiłem, a były dwa. No nic. <laughs> Jakiś węgielek by się... O, już widzę węgiel. To idziemy po węgiel. Nie, może te klatki zaraz ustąpią, albo jeszcze bardziej gorzej będzie. Nie mam bladego pojęcia. Nie wiem, jakoś tak mnie pogięło, żeby znowu grać w Minecrafta. Już miałem dosyć przerwę. Intra, intro, co do intra, nie mam bladego pojęcia, bo dopiero... Znaczy, zakupiłem sobie Camtasia Studio siedem. Um, I no nie wiem, na razie jeszcze tego nie obczajam. Prędzej miałem Frapsa, co naprawdę... Fraps jednym słowem jest dobry, bo jak nagrywałem Frapsem, to mnie nie klatkowało ani nic w tym stylu, ale bardzo źle się dźwięki nagrywały, jak sami słyszeliście w pierwszym odcinku. Mam nadzieję, że tutaj będzie trochę lepiej. Co jest noc? O, noc się zbliża. Trzeba szybko skoczyć tam. Tam węgiel, tam węgiel. Hmm. Nic tutaj naprawdę będzie fajnie, będzie mi się podobało. Ale nic, dobrze, że mamy trochę węgla. Zrobimy sobie tutaj kryjówkę w tej dziurze. Taka norka mała będzie. Sobie na razie.
Jak to pierwszy będzie trzeba przetrwać noc z potworami. Nie wiem, pewnie po nagraniu coś jeszcze sobie tutaj wybuduję. Czy wybuduję, może znajdę lepsze miejsce. To jest taka pierwsza kryjówka, żeby chociaż noc przetrwać. Tu sobie postawimy workbencha, zrobimy pochodnie. Starczy. A, drzwi sobie też zrobimy. Drzwi <laughs> oczywiście zabiorę ze sobą, żeby nie było. Dobrze. I stawiamy. Postawimy sobie też pochodnie. I piecyk można zrobić i prze-, przypalić, nie wiem, upiec żarełko, które zdobyliśmy. Pomocą węgla. A no nic, ja bym się tu jeszcze dokopał tak z jedną kratkę albo dwie. <coughs> Jestem nieco przeziębiony. Nie wiem, czy się dobrze nagrają odgłosy z Minecrafta, nie mam bladego pojęcia, czy ja mam coś po prostu sterowniki nie takie, znaczy nie takie, może mam źle jakoś jest nagrane albo coś w tym stylu. Nie mam, nie mam, nie mam bladego pojęcia. O, i właśnie kilof mi się skończył. To sobie zrobimy kamienny od razu, jak już jesteśmy. Nie będę pokazywał, jak powiedzmy siedzę w kopalni czy coś w tym stylu, bo dla mnie to by było zbyt bardzo nudne. Dla mnie to jest za nudne, żeby powiedzmy tam, nie wiem, pokazywać wam, jak ja biegam pół godziny po kopalni. Ale będziemy sobie kopali już jakiś dołek. Oj. O, pochodnia, czyli ja tu to już byłem. Dobrze, to sobie odpuśćmy. Może. Zasłońmy. Hom. Nic. Co tam już creepera widzę, pana creepera. Mhm. Mam nadzieję, że wam ta seria się spodoba, bo z tego co mi było wiadomo, tamta z multiplayera wam się nie spodobała, a to dlatego, że stwierdziliście, że albo sobie dodajemy itemy, albo coś w tym stylu. Dlatego też trochę się w miarę tam nie dogadujemy powoli. E, <coughs> no i tak z nudów, z nudów, z nudów to nagrywałem tamte odcinki, te też będę nagrywał.
I skończyła nam się też ważność na serwer dedykowany, której dalej nie chcę przedłużać, bo jednak mieliśmy strasznie dużo problemów związanych z tym serwerem, bo fakt faktem mieliśmy s-, y, save mapy, którą stworzyliśmy, ale tak jak już widzieliście, za każdym razem jak odcinek wychodził, była całkiem inna mapa, po prostu nie chciało nam się w-, wchodzić do F T P, wgrywać całej nowej, z całe, całego save'a tamtego i po prostu zrezygnowaliśmy z tamtego serwa. I w, jakoś, nie wiem, tak trochę w dłuższym, dłuższym czasie mamy zamiar zacząć serię też Let's Playa z Minecrafta Multiplayer, ale już na serwerze nie z Craft Server, tylko z Minecraft. Zdaje mi się, że będzie bardziej stabilniejszy. Nie to, żebym obrażał tą firmę, fakt faktem dali nam niezły bonus, bo dali nam prawie, powiedzieli, że jak jeszcze raz się skraszuje, to nam na miesiąc przedłużą całego serwa. No ale nie wiem, czy nie dotrzymali tej obietnicy, czy zapomnieli, ja już nie chciałem o to ubiegać, bo jednak to nie ja kupowałem tego serwa, tylko sponsor. Em, a tak więc, no nie wiem, no. Nie wnikam w to, co tam się działo, co tam było. Nie obchodzi mnie to za bardzo. Mm, poczekamy jeszcze aż... Szkielety, szkielety. Nie, bo coś mi z góry jeszcze spadnie i wtedy dopiero będzie pompa. Mm, Co by tu jeszcze wam powiedzieć? Nie mam bladego pojęcia. Ech. Dużo osób się pytało też na tamtym kanale, czy zacznę serię z Battlefielda Coopa. Po co mam zaczynać serię z Battlefielda Coopa, jak wejdźcie sobie, powiedzmy, nie wiem, na kanał C T S G osiemdziesiąt dziewięć i tam macie wszystkie po prostu serie, serie. Macie filmy z Coopa z Battlefielda trzeciego. Możecie sobie pooglądać, bo to by było bez sensu, żebym po kimś materiał powtarzał, jak już jest. Tak samo dotyczący Skyrima. Też mnie prosiliście, żebym nagrywał serię z The Elder Scrolls pięć Skyrim, do której za bardzo się nie paliłem. Mm, Nie kupiłem sobie jej jeszcze, ale zapraszam do, na kanał tam J J Jokera, z tego co tam pamiętam, on tam robił chyba serię z właśnie z Skyrima. Sześć odcinków chyba wydał, nie powiem, gra, gra jest naprawdę świetna i ten posąg tego smoka to jest też naprawdę taki epicki, że... Ach. No nic.
Nie, żeby dalej nie przedłużać, bo widzę, że już nam czas się kończy powoli. No w tym odcinku nic nie zrobię, no tak jak <laughs> odcinek, no początkowy, no nic nie idzie zrobić, bo noc przyjdzie i siedzi się kupi. E, no to nic, ja się z wami żegnam. E, mam nadzieję, że filmik się podobał, na razie początkowy i takie inne ble ble ble. No nic, to zapraszam do, do komentowania, subskrypcji. Na razie, cześć.